Popękany postument, wyrwane tablice pamiątkowe i graffiti. Tak wygląda pomnik pamięci poległych w drugiej wojnie światowej w Pruszkowie. Miejscowe stowarzyszenie wystąpiło do władz miasta o odrestaurowanie obelisku, którym nikt nie interesuje się od lat.
Coś, co kiedyś było pomnikiem, stoi u zbiegu ulic Pilnikowej i Długiej od trzydziestu lat. Dziś mało kto wie, że jest to miejsce pamięci.
To mi nie przypomina pomnik, jak gruzowisko.
Z początku to jak się wprowadziliśmy, to była ta tablica, a teraz to już nie ma tej tablicy.
Bez tablicy, bez niczego. Skąd mo można, nawet ja obcy, skąd mogę wiedzieć, co tu było?
W tym miejscu ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z rąk gestapo zginęli dowódcy Warszawskiego Okręgu Armii Ludowej. Zginęła też właścicielka tego domu i jej sześcioletnie dziecko.
W tym momencie ciężko wytłumaczyć młodzieży, czy ten oto pomnik jest to jeszcze jakiś pomnik pamięci narodowej, czy też może tylko kamień, który pozostał po robotach budowlanych.
Dlatego działacze Stowarzyszenia Przyszłość Pruszków Porozumienie wystąpili do Urzędu Miasta o zajęcie się postumentem.
Niezrozumiałe dla stowarzyszenia jest to, że opodal istnieją inne pamięć, pomniki pamięci narodowej, w dobrym stanie utrzymane, zadbane przez młodzież.
A ten wciąż czeka na powrót do świetności.
Niestety jest położony ten pomnik w takim miejscu, że nie jest ten, to teren strzeżony, w związku z tym yy, mamy zresztą problemy z pomnikami, szczególnie te problemy przysparzają nam yy, te osoby, które zbierają złom.
Ten pomnik szesnastu, znajdujący się w centrum Pruszkowa, też padł łupem złodziei. Teraz zamiast mosiężnych liter są plastikowe. Od władz miasta udało nam się uzyskać zapewnienie, że obelisk na Żbikowie zostanie odrestaurowany jeszcze